No, witajcie, witamy ponownie, bo tutaj jakieś złośliwości rzeczy martwych nie zarejestrowały naszych ostatnich kilku minut poprzedniego odcinka. To też, to też nagrywamy taki bonusik do tego trzeciego odcinka i w nim nie zdążyliśmy się pożegnać z Państwem i podziękować za, za to, że, za to, że tutaj ktoś tutaj nas chce oglądać. Jak wiecie doskonale, wystartował kącik tej oto sympatycznej pani, okiem, <laughs> okiem pielęgniarki, tak, czyli w którym będzie, będziemy mówić o, znaczy właściwie ty będziesz mówić o sprawach medycznych.
No, ty nic się nie znasz na tym.
A, co ty, ty się na piłce nie znasz za bardzo, no ale się uzupełniamy.
<laughs> No i dobrze.
No i tutaj, i tutaj właśnie, żeby też moja kochana małżonka miała swój udział w moim kanale w futbolu szóstej części świata, no to, no to też postanowiłem zaangażować ją też w ten projekt, a myślę, że swoją fachową wiedzą medyczną na pewno wniesie bardzo wiele do tego, do tego programu, do tego kanału i wiele, wiele, szczególnie tutaj jakby tak mieszając, łącząc to w pewnym sensie z piłką wschodnią, no tutaj połączyliśmy wątek Rusłana Malinowskiego, jego strasznej kontuzji, ale myślę, że pewne wątki dotyczące ogólnie piłkarzy i tak dalej, tu zdrowotne ciekawostki, o których powie tutaj Arleta, na pewno pojawią.
Mam już pomysł na Ronaldo tego. Nie, nie na Ronaldo, na Messi. On ma niedoczynność przysadki mózgowej.
Na Messi.
O, to ja już
Tak, tak, no, no przysadka tematem jest ci bliskim, więc
tym jestem już specjalistką.
no tak, musiałbym znaleźć gdzieś, czy w świecie postsowieckim nie ma takiego piłkarza z niedoczynnością przysadki, ale to, to taki research musiałbym sobie zrobić na...
Raczej to nie znajdziesz, bo to jest jeden na sto tysięcy urodzeń.
No tak, ale może, no to były Związek Radziecki liczy tam prawie trzysta milionów ludzi, więc, więc może, no na pewno ponad dwieście, tam osiemdziesiąt w każdym razie, więc może, może tam jakieś, skoro jeden na sto tysięcy, no to, no to jak mamy, to, to może być kilka tysięcy takich przypadków tam, więc no zobaczymy, ale wśród piłkarzy, a ilu ludzi gra w futbol, trudno powiedzieć. Ilu, z, ilu wśród piłkarzy by się znalazło takich przypadków w świecie postsowieckim. No, no oczywiście Messiego znają wszyscy, ale na pewno coś wymyślimy, coś znajdziemy. Futbol w szóstej części świata i tutaj kącik Okiem Pielęgniarki. Jak najbardziej tutaj zachęcam tutaj w swoim imieniu, w imieniu mojej małżonki, pani Arlety, więc <laughs> tutaj, tutaj tyle chciałem tytułem jakby uzupełnienia odcinka trzeciego, takiego bonusiku.
Zapraszam.
Raz jeszcze zachęcam, subskrybujcie, komentujcie, zachęcajcie znajomych do podania dalej naszego kanału, właściwie mojego tutaj przy, i jeśli chodzi o kącik, tak, także no to, to, to i naszego jakby, nie? Więc Więc zachęcam, zapraszamy i dziękujemy za dzisiaj i do następnego programu, do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Cześć.
Do zobaczenia.